Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj czas na ulubieńców stycznia. Już pierwszy miesiąc tego roku minął i to dość szybko, przynajmniej mnie. W każdym razie, no powiem Wam, że mimo tego, że zima trwa w najlepsze, to udało mi się znaleźć kilka roślin, które całkiem dobrze sobie radzą i mam wrażenie, że już tak coraz bliżej do, wiecie, do wiosny, do tych takich dłuższych dni, więcej światła, więcej słońca i tak dalej, więc rośliny też to czują. No więc zacznijmy od rośliny, która tutaj obok mnie sobie stoi i powiem Wam, że dobrałam ją dzisiaj do ulubieńców tak na ostatni gwizdek tak naprawdę, bo wcześniej w ogóle nie brałam jej pod uwagę, ale ostatnio zaczęłam zwracać na nią uwagę coraz częściej. Jest to Epipremnum Happy Leaf, które, słuchajcie, odpukać naprawdę sobie bardzo dobrze radzi. Ono stoi na parapecie, więc tak naprawdę ma bardzo dużo światła i w ciągu też zimy jakby w ogóle nie odczuło tego okresu takiego spoczynku. Jest troszkę skurzone, przyznam szczerze, że muszę umyć po prostu tą roślinę, wytrzeć z niej kurze. W każdym razie jestem bardzo zadowolona z niej z tego względu, że ona rośnie na kapustę, rośnie tak gęsto i jakby, no tak, gęsto, to chciałam powiedzieć. Zobaczcie, tutaj jest jej szczyt, w każdym razie prawdopodobnie już Wam powiem, który liść jest najnowszy. Ten liść jest najnowszy. Co najlepsze jest w tej roślinie to to, że ona się wybarwia prześlicznie. No oczywiście jest to spowodowane tym, że ma naprawdę sporo światła, ale jednak no ma coś w sobie, że pięknie się wybarwia i oprócz tego szczytu tutaj, który no jest piękny i liście są duże, to jeszcze tutaj u nasady możemy zauważyć, że roślina też sobie fajnie radzi. Zobaczcie tutaj, praktycznie całe liście żółte z wariegacją. Ten liść tutaj pod spodem, no zobaczcie, przepiękne cudo i można by było pomyśleć, że to jest zwykła roślina, ale jak się tak przyjrzymy tym liściom i tej wariegacji na przykład tutaj, no to zobaczcie, że ona naprawdę jest cudna, taka marmurkowa i wow. Nawet bym mogła powiedzieć, że troszkę zalatuje do Epipremnum Marble Queen, ale jednak chyba jest bardziej tak mocno wybarwiona i ma liście, na których możemy zauważyć takie po prostu plamy białe całe. No przepiękny, przepiękna roślina. Ja ją bym chciała, szczerze powiedziawszy, dać na palik z mchu i możliwe, że kiedyś to zrobię. Natomiast boję się ją uciąć tutaj i zacząć ukorzeniać, dlatego że nie chciałabym stracić tej rośliny po prostu i Nie wiem, co mam z nią zrobić, bo generalnie fajnie sobie rośnie, fajnie sobie tutaj radzi. Tutaj jakiegoś liścia jednego odrzuciła, całego białego, ale u nasady, więc to takie no zrozumiałe. W każdym razie tak, no mój wstępny plan jest taki, żebym tą roślinę ucięła, ukorzeniła, wsadziła do nowej doniczki i cały ten szczyt poprowadziła na paliku z mchu, przez co ona będzie mogła się wrastać w mech korzeniami powietrznymi i tym samym tworzyć coraz większe, ładniejsze liście, a może kiedyś jeszcze nawet z dziurami, dlatego że epipremnum też się dziurawi, no tylko że musi mieć naprawdę super warunki. Jak na razie wymaga ona odkurzenia przeze mnie. W każdym razie tak, to jest pierwszy ulubieniec, taki zapomniany trochę wśród mojej kolekcji, bo się wydaje zwyklakiem, natomiast no zasługuje na to miano ulubieńca, przynajmniej na tą chwilę. Teraz przejdziemy sobie do roślin, które nie stoją na parapecie, ale są doświetlane, dlatego też no możliwe, że dlatego się tutaj znalazły, bo mają całkiem okej warunki jak na zimę. I może zacznę od Philodendrona Splendid i można by było powiedzieć, że no co ja Wam pokazuję, jak tutaj jest naprawdę brzydki ten liść. Ale słuchajcie, to jest pierwszy liść, z którego dostałam, cięty węzeł, natomiast tutaj dwa liście, które wyszły u mnie i ten liść jest najnowszy i właśnie dzięki niemu ta roślina znajduje się w ulubieńcach, dlatego że liść jest przepiękny. Może nie jest duży, ale jest zdrowy, taki ładnie wybarwiony, cały welwetowy, bez żadnej skazy. Tutaj ten poprzedni liść rzeczywiście ma tutaj jakiś problem, natomiast teraz jak ta roślina jest też pod światłem, jest jakby też jest tam nawilżacz powietrza, więc ma wyższą wilgotność powietrza wokół siebie i tutaj już możemy zauważyć, że idzie kolejny liść. Mam nadzieję, że tak samo jak ten fajnie się rozwinie. Nie oczekuję, że te liście będą bardzo duże, ale teraz sobie tak myślę, że tak naprawdę jest to fajna okazja i fajny czas na to, żeby tą roślinę dać na palik z mchu. Ja słuchajcie, teraz jestem w ogóle zafiksowana na paliki mchu i z mchu takie plastikowe. Ja Wam tego nie pokazywałam na kanale, ale pokazywałam Wam na Instagramie, więc jeżeli tam mnie obserwujecie, to na pewno kojarzycie, bo ostatnio przesadzałam Philodendrona pedatum na taki palik. No i słuchajcie, to jest niebo a ziemia i po prostu marzę o tym, żeby wszystkie rośliny, które się pną, żebym dała właśnie na taki palik i tutaj już widzę ten potencjał, bo wiecie, tutaj już się pojawia jakieś oczko, jakiś zalążek takich korzeni powietrznych i już by można było tutaj roślinę prowadzić po tym paliku, więc na pewno sobie zapiszę, że ta roślina również powinna iść na palik. W każdym razie tak, stała się moim ulubieńcem mimo tego liścia. Ona tutaj miała też wciornastki, więc odpuszczam jej tego liścia. Oczywiście nie będę ucinać, bo jakby jest on taką, nie wiem, podstawą jakby tej rośliny. W każdym razie, no ten liść tutaj myślę, że jest piękny i w ogóle ten welwet uwielbiam wśród filodendronów i alokazji, bo alokazje też mają takie welwetowe niektóre wykończenia. Jeśli mowa o alokazjach, mam tutaj alokazję Pink Passion, słuchajcie, z jednym liściem. Ale stała się moim ulubieńcem, dlatego że jak ja ją dostałam, kupiłam ją na Plant Nova bodajże w sklepie i ona przyszła taka duża. Ja zresztą robiłam unboxing tego mojego zamówienia, więc jeżeli oglądaliście, to widzieliście, jaka ona była piękna. Natomiast coś się z nią stało. Nie wiem dokładnie co, ale tak jakby uschła. Wszystkie liście nagle opadły. Możliwe, że była przemrożona, ale wtedy chyba też nie było jeszcze jakichś takich przymrozków większych. No nie wiem, w każdym razie zostały mi po prostu bulwy. Wsadziłam te bulwy do spagnum, no i zaczęły się one ukorzeniać i jak roślina się zaczęła czuć chyba lepiej, wypuściła liścia i słuchajcie, ten liść cały czas nieustannie rośnie. Myślałam, że on nie będzie jakiś super duży, no bo jest pierwszym liściem po odbiciu, natomiast zobaczcie, <laughs> jest już jak moja dłoń i mam wrażenie, że jeszcze troszkę urośnie, aczkolwiek już myślę, że nie będzie już takim, wiecie, gigantycznym. Tutaj mam drugą bulwę, na razie z tej drugiej bulwy nic nie widzę, żeby rosło, ale czekam sobie cierpliwie. Natomiast sam fakt, że ona mi odbiła, bardzo się cieszę, bo jest przepiękną alokazją, w ogóle nie wygląda jak alokazja, bo liść ma jak na przykład Philodendron tortum. No autentycznie, naprawdę, jeżeli byście mi pokazali tego liścia, no oczywiście po przyjrzeniu się i po znajomości tego, że alokazja też taka może być, no to bym powiedziała, że to jest alokazja, ale jeżeli tak wiecie, z daleka i w ogóle pokazalibyście mi tego liścia, no to to jest Philodendron tortum. Także taka bardzo oryginalna alokazja znalazła się tutaj w ulubieńcach, no bo odbiła, żyje i nie poddała się, także jesteśmy razem. Bardzo się cieszę, bo nie chciałabym jej stracić, bo jest naprawdę piękna. Mowa była o filodendronie, więc może teraz czas na filodendrona i tutaj mam mojego filodendrona Burle Marx Variegata, czyli takie moje marzenie. Chciałam powiedzieć małe marzenie, ale chyba nie jest małe. Uwielbiam, uwielbiam tą roślinę, a najbardziej uwielbiam wybarwienie tych liści. Zobaczcie.
Tu mamy pięknego takiego liścia. Tutaj też jest ładnie wybarwiony. Z tych nowszych liści, które tutaj gdzieś wychodzą, one są no, praktycznie w ogóle nie wybarwione. Dlatego zastanawiam się nad pocięciem tej rośliny. W każdym razie, czekajcie, już Wam gdzieś pokazuję. To jest chyba jeden z nowszych liści. To tutaj, ten taki malutki. Ten tutaj jeszcze nie wiem, czy to będzie wariegacja, czy to jest kwestia wciornastków, bo niestety, ale złapał wciornastki. W każdym razie, czekajcie, znajdę coś stosunkowo nowego. Dlatego, że ta roślina rośnie też jak taka kapusta. To jest jeden z nowszych liści. I zobaczcie, całkiem fajnie się wybarwił. Jeszcze nie wiem, od czego zależy to wybarwienie, czy to jest kwestia światła, czy to jest kwestia temperatury. Dlatego, że jeśli chodzi o światło, to myślę, że teraz ma lepsze światło niż miał wcześniej, natomiast nie jest to... Słuchajcie, coś tu chodzi. Mam tutaj saszetkę, jak widzicie, więc jakby czekam na to, aż te świrstki zaczną działać na te wciornastki. W każdym razie, no, gdzieś tam one są i mnie drażnią. Aczkolwiek wracając do tego światła, no to to światło było, ale teraz mam wrażenie, że będzie jest jeszcze lepsze. Jeśli chodzi o temperaturę, no to tutaj nie jestem w stanie nic zdziałać, tylko czekam na wiosnę i lato. Zobaczymy, bo jeśli chodzi na przykład o Philodendrona Paraiso Verde, to zauważyłam, że tu nie jest kwestia światła, tylko to jest kwestia temperatury. I niestety, ale tam, gdzie stoi teraz Paraiso Verde, on stoi praktycznie przy oknie. I w zimie tam jest dużo światła, bo jest to południowe okno i naprawdę wpada tam bardzo dużo światła, bo z jednej strony jest okno normalne, z drugiej strony jest okno balkonowe. Natomiast wypuszczając liście, on wypuszcza liście jednokolorowe. Natomiast w lecie pamiętam, że wypuszczał jednego liścia w czasie upałów i ten liść naprawdę jest pięknie wybarwiony, także śmiem twierdzić, że to jest kwestia temperatury. Niestety, dlatego że nie jestem w stanie zapewnić mu tak wysokiej temperatury, żeby się wybarwiał za każdym razem. Kolejnym ulubieńcem stycznia będzie hoja. Bardzo polubiłam się z hojami, szczerze przyznam, i nie będę ukrywać, że gdzieś tam bym chciała popracować nad tym, aby one mi zaczęły kwitnąć, ale myślę, że jeszcze są na tyle młode, że nie powinnam od nich tego wymagać. W każdym razie rosną sobie całkiem ładnie. Tutaj mamy pięknego wąsa, swoją drogą z takim liściem zielono-różowym, ale dlaczego w ogóle ta roślina się tutaj ukazała jako ulubieniec? Ano dlatego, że to tutaj, co widzicie, to jest jakieś cudo. To jest tak piękne, różowe cudo. Oczywiście <laughs> całe białe, więc mam nadzieję, że roślina nie odrzuci tego, dlatego że no jakby nie chcę tego, ale ten liść jest taki różowiutki, zobaczcie. No piękny. Tutaj mamy troszkę zielonego, tu u góry, więc trochę sobie roślina zostawiła. Tutaj jest pięknie też wybarwiony. No naprawdę ta odnoga jakby i ona została wypuszczona po cięciu. To jest jakby, to jest dosadzona część tej rośliny i tutaj z tej dosadzonej części właśnie ona wypuściła tak w górę taką część. Reszta jest jaka jest, ale tutaj też, czekajcie, no tutaj też mamy tego wąsika. No i zobaczymy co dalej, ale naprawdę jestem zachwycona tym różem tutaj. Nie spodziewałam się, myślałam, że ona będzie taka bardziej kremowa, ale zielona, natomiast rzeczywiście te nowe tutaj przyrosty są mega różowe, przepiękne. I ostatni ulubieniec w tym miesiącu. Nie spodziewałam się w ogóle, że ta roślina jeszcze kiedykolwiek będzie w ulubieńcach, a w ogóle, że ona będzie ze mną. Dlatego, że przez jakiś czas był taki moment, że begonia, bo mowa o begonii, a dokładnie begonii Tamaja, ta begonia nie miała liści. Jakby ona zrzuciła wszystko i generalnie został taki badyl, taka gałązka bez niczego. I zostawiłam ją gdzieś tam, wiecie, z tyłu półki, z tyłu regału, miała światło, ale bardzo rzadko ją też podlewałam, w ogóle nie zwracałam na nią uwagi. I ona zaczęła odbijać, zaczęła wypuszczać liście. Widzę, że tutaj coś podeschło. Chyba muszę ją częściej podlewać. W każdym razie zaczęła wypuszczać liście, no i całkiem dobrze teraz wygląda. W sensie jest jakimś tam kwiatem, już naprawdę takim rośliną, nie kwiatem. Całkiem sporą. Tutaj mamy najnowszy przyrost cały. Tutaj mamy też taką odnogę całą, piękną, ale tutaj mamy takiego słodziaka malutkiego, też który odbił od ziemi.
No nie wiem, co się z nią stało, naprawdę, bo ja już ją spisałam na straty, aż tu nagle zaczęła odbijać i jakoś sobie radzi, ale mam wrażenie, że jakby ona z jednej strony potrzebuje wody dużo, a z drugiej strony jak ją przelewam, to chyba też jej się to nie podoba, także z tymi begoniami u mnie to jest naprawdę ciężko, a bardzo żałuję, bo mi się begonie bardzo podobają. Niektóre to są naprawdę wow. Jak widziałam gdzieś taką niebieską, nie wiem, jak mi się uda znaleźć, to Wam wkleję zdjęcie, ale <laughs> jest taka jedna begonia niebieska, która pod światło właśnie wydobywa ten niebieski odcień. No cudo, po prostu cudo natury. No ale ja ze zwykłą tamają, widzicie, tak trochę w kratkę się dogaduję, więc no ciężko z tymi begoniami u mnie, ale cieszę się, że chociaż ona jest ok i gdzieś tam odbiła i dalej jesteśmy razem, bo już naprawdę spisałam ją na straty. A tu proszę bardzo, te liście są takie piękne, nakropkowane, bardzo ładne. No zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo ona ma tak tutaj liście, tutaj ma znowu pusto, później jakieś liście, znowu pusto, więc tak, no nie wiem, ale myślę, że zasłużyła na ulubieńca, bo rzeczywiście się postarała się żyć i jakoś żyje. Słuchajcie, to by były wszystkie moje ulubieńcy, wszyscy moi ulubieńcy na miesiąc styczeń. Jestem bardzo ciekawa, co się zadzieje w lutym. O, właśnie zauważyłam nowego liścia u Alokazji Stingray. Także bardzo się cieszę, bo ona też trochę ostatnio przeszła z przędziorkami. Ale temat szkodników u mnie to jest niekończąca się historia. W każdym razie tak, jestem ciekawa, co się zadzieje w lutym, bo tak jak Wam wspomniałam na początku, już widzę to, że rośliny zauważają dłuższy dzień, więcej światła, więcej tego słońca, bo rzeczywiście też pogoda jest taka, no lepsza, nie ma takiej szarugi codziennie, gdzieś tam to światło się pojawia, no więc zobaczymy, co w tych moich roślinach się zadzieje. Dajcie znać koniecznie, jak tam u Was sytuacja wygląda i czy przygotowujecie się już na przyjście wiosny. Myślę, że jeszcze tak 2 miesiące można sobie pochillować, a później już zabierzemy się za balkon i tego typu sprawy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.